No ja samochód mam zapakowany. Akcję mam dzisiaj z krawcową. Zamki, rozpiskę i agrowłókninę, dwusetkę i 120. Z tej dwusetki będzie szyty na tą wielką palmę, na tego tracha wielkiego. Z tej 120 będzie szyte na tego mniejszego, z tym, że tak, tu pójdą dwie warstwy tej, czyli będzie 400, tu pójdą trzy warstwy, czyli będzie 360, troszeczkę mniej, no ale w ten sposób. Nie pokażę Wam już, trudno, jak będzie szyte, no bo wiadomo, nie wszyscy sobie życzą tego, żeby kogoś pokazywać na filmach. No i moi drodzy, odebrałem dzisiaj jedną sztukę. Tak mniej więcej to wygląda. I już Wam powiem, co i jak to jest zrobione. No i jest troszeczkę inaczej niż planowałem. I już Wam powiem, o co chodzi. Chciałem, żeby były dwie warstwy tej agrowłókniny, dwusetki, czyli byłaby czterysetka. Ale problem polegał na tym, że to jest dosyć gruby materiał, no i maszyna by nie przeszyła. Bo tam powiedzmy dwie by zszyła, ale później trzeba poszywać to potem tam, no to już tam krawcowa mi tłumaczyła, to by wyszły cztery warstwy wtedy. No i maszyna tego by nie wzięła. W tej chwili, tak to widzicie, wygląda. Jest jedna warstwa. Zobaczcie, mam zapas jeszcze na dołożenie spokojnie jednego rusztowanka. Czyli mogę później, jak to się mówi, dołożyć jeszcze jedną, także będzie wyższe. Ma na to zapas. Będzie szyty jeszcze jeden, taki sam kaptur, tylko troszeczkę chyba większy, bo tak żeśmy, jeszcze właśnie krawcowa przyjdzie, jeszcze to omówimy, czy będzie troszeczkę większy, czy ten, żeby był no wiadomo, luźniejszy troszeczkę, po to, żeby można było jeden kaptur założyć na drugi. I po co jeszcze tak zrobione to jest? Bo już Wam mówię, w tej chwili, no tak powiedzmy, po prostu wywinąłem. Zamek, słuchajcie, jest dwustronny. Spróbuję to jedną ręką O, liście widzicie, naleciało. Otworzyć. Poczekaj, przytrzymam sekundkę, bo to jest tak trudno. O, już powiedzmy sobie, już tu, o, widzicie sobie, otwieram. Zamek jest specjalnie taki grubszy do palandek. To jest duże rusztowanie. One ma dokładnie, ja byłem pewny, że ona ma 1,50 m na 1,50 m, ona ma 1,60 m na 1,60 m. Tak wygląda, widzicie, słuchajcie, w środku. <clears throat> Może wejdziemy. I Wam powiem też, o co mi w tym wszystkim chodzi. Tu o, przykładowo wejdę do środka, mogę zsunąć, zobaczyć jak tutaj, załóżmy, że palemka będzie zimowała, jedna, druga, no bo wiadomo, będzie tutaj ten duży trach, obok jest karłatka, podejrzewam, że jeszcze coś tu wstawię i jest tutaj, widzicie, mi trochę luzu mam, o, także, że nie jest, słuchajcie, napięte, to nie wiadomo jak, ale powiem Wam, co jeszcze kupiłem. Może nad wyrost myślę, ale mam kupione jeszcze 50 metrów folii bąbelkowej. I tak sobie wymyśliłem, posłuchajcie, to ja po prostu w tym momencie folia bąbelkowa kosztuje 100 parę złotych, 50 metrów. To nie jest nie wiadomo jaki majątek w stosunku do później zużytego w razie czego energii. Jakby na przykład zapowiadali duże mrozy, ciężko mi byłoby ogrzać. To nie jest metr na metr, to jest 1,60 m na 1,60 m. Czyli tu jest, słuchajcie, jaka duża powierzchnia grzewcza, tak? I jeżeli miałbym problem z dogrzaniem, to myślałem na ten czas przykładowo takiego fest zimna oblecić to folią bąbelkową, tą 3 cm. Na to drugi kaptur, przykładowo albo dałbym tą folię tutaj, jeszcze to jest wszystko do przemyślenia, nie? Tu dałbym ten kaptur i następny, albo między jedną warstwę a drugą. Stworzyłbym taką właśnie kołderkę. No, wyjdziemy. I to jest fajnie, że zamek jest dwustronny, tylko muszę, jak będę montował, to złożyć, żeby było przykładowo w tym miejscu, żeby było łatwiej do wejścia i do wychodzenia. A ja po prostu tak założyłem, bo chodziło o to, że krawcowa chciała wziąć też, zobaczyć jak to wygląda, czy w razie czego jakieś poprawki zrobić, czy coś, nie? No, po wyjściu można sobie zasunąć. <clears throat> No i co? Słuchajcie, zapas, widzicie, mam sporawy.
Tak mam dopasowane, żebym mógł sobie w przyszłości dołożyć jeszcze jedną warstwę rusztowania, czyli kolejne 70 cm. Ja wiem, one tak przecież szybko palmy nie rosną i tak dalej, ale no ten materiał, no liczę, że powinien mi któryś tam sezon wytrzymać, prawda? Tak myślę, a skoro będą dwa kaptury, jeden na drugi, no to powiedzmy ten pierwszy może ulegnie więcej na przykład zniszczeniu, ten drugi mniej. Także myślę, że powinno mi wytrzymać. Także ten pójdzie na tego dużego tracha. Tutaj to szykowane jest na ten mniejszy. I tak, tutaj, moi drodzy, udało mi się w zeszłym roku, bo to w zeszłym roku kupowałem, kupić dwusetkę. Także mam dwie warstwy tego, będą, czyli będzie 400. Tu w tym roku dostałem jedynie 120. I będą trzy warstwy. Tak krawcowa wymyśliła, że i to bardzo, to jest jej koncepcja i bardzo fajnie to mi podpowiedziała, że uszyje mi jedną warstwę podwójną i pojedyncze będzie oddzielnie. Także mogę założyć podwójną, czyli będę miał te 240. Jak będzie potrzeba, dołożę trzecią warstwę i będę miał wtedy 360 zabezpieczenie. No i zawsze jeszcze mogę między jedną a drugą warstwę włożyć folię bąbelkową dla zabezpieczenia. Tu też, wiecie, chodzi nie tyle o to, żeby je zabezpieczyć, żeby miały ciepło, tam to jest ten, ale żeby też nie wiadomo ile tego grzać, żeby nie wiadomo jaką to, jak, żeby tracić pieniądze, jak to się mówi, na dogrzewanie tego, nie? No. Także słuchajcie, cieszę się z tego, bo już ten jeden mam, już mniej więcej wiem, jak to wygląda. No, jest luźny, faktycznie jest trochę luźnawy. Także, że fajnie to wygląda. Zobaczcie, u mnie jeszcze brugmansy ładnie kwitną i słoneczko pięknie świeci. Ładna pogoda jest. Jak na październik to jest ładnie. No i właśnie w ten sposób będą zimowały moje palmy, moi drodzy. Zwiększę faktycznie to rusztowanie. Może i dobrze, jeżeli będzie taka zaistnieje możliwość, nie będę musiał wziąć tych liści, zwijać, ściskać, słuchajcie, ten w miarę będzie one jak się kiedyś rozrośnie, ta korona będzie miała troszkę luzu. Większe, no może źle, może dobrze. W życiu, słuchajcie, wszystko się okaże, jak ja to mówię, w praniu. No. Także rusztowanie warszawskie można fajnie wykorzystać do zimowania palm. I podejrzewam, że nie tylko do zimowania palm, bo do innych rzeczy tak samo. Nie tylko do murowania oczywiście, nie? Bo jak już sobie tak pomyślałem, wiecie, to przecież takie coś można by było zrobić pod wiele innych też ciekawych rzeczy, roślin. No.
I co z tym zrobię? Słuchajcie, ja sobie to rusztowanie ustawię już na miejscu. Mnie nie będzie one przeszkadzało, że one będzie na przykład przez zimę stało, to rusztowanie. Będzie odsłonięte. Palemkę będę widział przez to rusztowanie, a w razie faktycznie, jak już będą zapowiadali jakieś te cięższe mrozy i ten, no to wtedy przykryję. Chociaż Wam powiem szczerze, to jest palma, która była w tym roku wsadzona. Ona dopiero teraz faktycznie dopiero ruszyła, zaczęła rosnąć, bo ja to widzę, że zaczęła wyciągać też swoje sztyce. Tu pod spodem jest karłatka i może nawet i wcześniej okryję. Przecież mnie widok takiego elementu wystroju ogrodu nie będzie aż przeszkadzał, tak, bo to tylko ja będę to widział. Z ulicy u mnie nie widać tego ogrodu, także nikt tego praktycznie nie będzie oglądał poza wami wszystkimi, moi drodzy, z którymi się, co się dzielę z wami tym wszystkim. Także tak to, słuchajcie, będzie wyglądało. No tu będzie stało jedno, tu będzie drugie stało nad tym traszkiem i nad tymi karłatkami. A ten traszek też ładnie mi, słuchajcie, wypuszcza te listka, także tu już taka fajna się korona robi, no może za rok, dwa to już będzie ładny z tego traszek. No, podejrzewam, że z tamtego dużego też. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Będę na temat właśnie palm i osłaniania, jak ja to robię, jak ja to jeszcze później dogrzewam, będę jeszcze Wam tu mówił. No w każdym bądź razie, jak już Wam opowiadałem już wcześniej, to ja mam pod każdą palmę wyprowadzony prąd. No w tej chwili to mam oświetlenie, ale wystarczy lampę zamienić na coś grzewczego. W moim przypadku prawdopodobnie chyba będzie farelka, bo mam kupione. Nie wiem, zobaczymy. To wszystko, jak ja to mówię, się okaże w praniu. Także słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia. Ciepła życzę wszystkim. Słoneczka, jak najdłużej. By jak najdłużej nas ten widok jeszcze mógł cieszyć tych pięknych roślin. Także słoneczka wszystkim życzę, ciepełka. Trzymajcie się.